Cement, nad, cement, nad cementem jest, nad cementem.
To, ale skarpeta, na skarpecie.
One way był jakiś, wiesz, zabity już. Ja go nie widziałem, wiesz? Tam.
Kurwa, Nikowi to wpadało.
Ty, on kapikuje dalej.
Tak chyba będzie spadał, co?
Ja spierdzielam.
No, taki jest.
Ma jest filmika jakiegoś?
No.
Co mówisz?
No fajnie, fajnie.
Ale było dobrze według mnie, nie ma co się łamać.
Ważne, że była walka. Mecz mi znalazło wam.
Walka.
Kurwa, mi też.
Ty, to ja nie gram?
Się...
O kurwa.
Łyknął.
No ja chyba, kurwa.
Daj mu.
Dlaczego policzyłeś, powiedz, Mateusz?
Czterech co najmniej.
Dusisz, musisz ich tam...
Ja ich zamykam, idę po fraga.
Karakański taniec zaprezentuj, dobrze.
Tak jest, tak jest! Musi to chodzić! Nie mogę grać jak pipa. Muszę grać jak wariat.
Brawo.
Flash przez smołkę, jadę dwa K. Kolejne. Zazdrościsz, Paweł, troszkę tych eko?
Ja zazdroszczę w sumie.
Pomyśl, że to jedyne moje fragi w tym meczu.
Ty jesteś, Mateusz, najlepszy w Polsce.
A wupa tu gdzieś pod wami leży.
Res pies, co za smród. I ale pies.
Elektro...
Dobra.
Ja Jak to jest elektropies, to ja spierdalam.
Nie, nie.
<laughs> Ty, ja nie...
Gadamy, gadamy, z życiem. Co patrzy kto? Wjeżdża Melkę, agresywnie. Kurwa.
Dawaj, jedź, jedź, jedź dalej, dalej.
Nie mogę, nie mogę już.
Ja lecę.
On to robi, chyba nie potrzebuje nawet.
Przecież ci daję info, gdzie byli, no.
Ale ty masz takie szumy, że ja nie wiem, gdzie koś...
W piździe ci szumi, nie dam ci więcej info.
Ale ja powiedziałem, że Pawko, bo on ma...
To będzie problem z tym... O kurwa, się przestra... ale się przestraszyłem zaraz na scenę na streamie. Ale się zlękłem, myślałem, że nie wiem co się stało, że... Ustawiłem simek.
To kierowca, halo.
Mateusz.
To misja.
Ej, kurwa, ja! Cisza, cisza. Prowadź mnie, prowadź mnie tym. Prowadź mnie gdzie tu teraz? Gdzie? Lewo, prawo? No. Czekaj. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, wchodzimy na trzy, cztery.
No, trzy, cztery.
cztery. Masz? Masz?
Nie mam, nie mam.
Kurwa, jak nie masz! No chuja!
Nie mam, no,
no kurwa! Łutu!
Anulowałem, no nie mam.
No kurwa! Ja mam autoakcept, dlaczego my tego nie wyłączyliśmy, Saju, jeszcze? Do chuja!
ja Ja wyłączyłem to!
A ja jest, ja nie wyłączyłem, ja jeszcze trzy razy... Nie. Izak, no z niepotwierdzonych, słuchajcie, źródeł... Znaczy z niepotwierdzonych, no z dość potwierdzonych. Dostałem informację właśnie. Można powiedzieć właśnie, że, że od źródła, że Izak na dziesiątej gali Fame M M A stoczy walkę z pierdoloną drukarką.
Może być dobra, wyrównana, yy, dobry, wyrównany pojedynek.
A dobra.
Swoją bez kitu, ty.
Malik Montana robi w galę jakąś też swoją...
Twitch M M A pro proponuję.
No dokładnie.
Albo Emerito M M A.
I wal... Ja myślę, że to jest...
Stream M M A.
Ej, nie, robimy, słuchajcie, ej, robimy tak, Twitch M M A i bierzemy na, pierwszy, na pierwszą galę te wszystkie laski, które streamują, bo tam dużo mam między sobą do wyjaśnienia.
O, jest już content.
O, I walką można sobie zarobić na operację cycków na przykład, czy coś.
I walka wieczoru proponuje Nitro nieuczesany. Podałącznik.
Jak wchodzisz, to ja z tobą.
Jaki gracz serdeczny.
Nie leży.
No to mi się podobało.
Wchodzę? Witam.
Nie rozbite, nie rozbite, kurwa.
Kanapek czysty.
Widzę, nie widzę.
Patrz mi galę, Pago.
Flashuję.
Nie patrzę. One way daję sobie na okno.
Patrz mi galę, powiedziałem.
Flashuję ci C T głęboko.
Mam one way na galę. O, dobra. Dżunglę?
W kuchni, w kuchni, w kuchni.
Nie patrzę gali, to nie... Bo w smoku, kurwa, szparek, kurwa, w zębach. Ja pierdolę.
Zaimponowałeś mi teraz.
Jak se poklika.
Leży kanapka jeden.
Puść go.
Na, na, na standardzie.
No ma zero, ale to...
Poczekaj na mnie sobie.
Jest typ.
Skarpetę masz?
Ma, ma, ma.
Typ jest skarpecie.
Nie, on odciął się Sajo, Sajo się odciął.
On był pod... Na workach był już, wszedł do...
Środek?
Tam, tak?
Prawo jest catwalk.
Po headzie. Kurwa jak... Co?
Ale dojeżdżają.
Jakim cudem? Podszedł. Skąd?
Nie da.
Przecież patrzyłem cały czas.